Dzień dobry wieczór, witam wszystkich, którzy brali udział w konkursie dotyczącym gry Chytrogród. Mamy tutaj siedemdziesiąt dziewięć prawidłowych odpowiedzi. No i nie umiałem się zdecydować, która z tych z nich jest najlepsza, a jako że wszystkie są takie same, no to po prostu wylosuję. Tutaj mamy tą... Coś tu muszę wybrać, jakiś jeden, coś, o, coś mi tutaj wpadło do ręki. No i proszę. Tutaj pozasłaniam. Zuzanna Mędrzycka. Mędrzycka. Gratuluję Pani Zuzanno. W momencie, kiedy gra Chytrogród się ufunduje, otrzyma Pani w wysyłce od Heksy Studio jeden egzemplarz gry. No i yy, będzie można sobie w tą świetną grę pograć. Wszyscy, wszystkim innym yy, dziękuję bardzo za udział w konkursie i zapraszam Was do wsparcia tej gry na platformie Zagram w to. Jeżeli Wy ją wesprzecie, to Zuzanna ją otrzyma, a przy okazji otrzymacie na pewno bardzo fajną grę, bo dla nas ta gra spełniła wszystkie warunki gry takiej typowo imprezowej, gdzie można siąść, szybko zagrać, szybko wytłumaczyć zasady i bardzo mile spędzić przy niej czas. I to tyle. Na razie. Cześć!